Rozgrzewka.
Okay, are you ready to work out and get totally fit?
Gotowi, żeby ćwiczyć i nabrać świetnej formy?
Well, let's do it with me, Mel B.
Ćwiczcie razem ze mną, Mel B.
Now listen, you don't have to do all the exercises.
Słuchajcie, nie musicie robić wszystkich ćwiczeń.
You're gonna build on it. First time round, watch, try it.
Będziecie stopniowo zwiększać intensywność.
Second time round, do it. Are you ready?
Przy pierwszej serii patrzcie i próbujcie.
Here's my posse. Are you lot ready?
Przy drugiej ćwiczcie.
Okay, let's go.
Jesteście gotowi?
And here we go. We're gonna reach up.
To moja grupa.
Feel that stretch.
Gotowi?
Now twist and punch.
Zaczynamy.
Huh.
Sięgamy w górę.
Huh, to the floor.
Poczujcie mięśnie.
Don't worry if you can't make it down to the floor. We're gonna start again.
Do ziemi, ile dajecie radę.
Reach to the top.
I znów w górę.
Don't forget to breathe. Make sure your stomach's nice and tight. To the floor.
Oddychajcie. Napinajcie brzuch.
And again to the top. Reach it up.
I w górę.
Reach.
W górę.
Reach. Punch and twist.
W górę.
Huh.
Uderz.
Punch and twist. To the floor.
Skręć. Do ziemi.
Warming up that body. Reach. Up. Oh, I'm getting sweaty. Punch.
Rozgrzewamy ciało.
Punch. To the floor.
Uderz.
Down.
Do ziemi.
Down. Up again. Warming it up. Do you feel, do you feel like you're getting warm?
Zaczynam się pocić.
Good. Me too. To the floor. And again.
Jeszcze raz.
Twist. Ah. Twist.
Czujecie, jak się rozgrzewacie?
Last set on the floor.
Dobrze, ja też.
March it out. Oh, that felt good. Now we're gonna do some arm circles. We're gonna go back for thirty and forward for thirty.
Teraz wymachy ramionami.
Really important you keep this tight and lift those legs up nice and high.
W tył trzydzieści i w przód trzydzieści.
Are you ready?
Naprawdę ważne, żebyście napięli brzuch i unoście wysoko nogi.
Here we go. Back.
Gotowi?
This is gonna burn, burn.
Zaczynamy. W tył, pracujemy.
Keep that march going up.
Maszerujecie wysoko.
You feel it?
Czujecie to?
I feel it.
Ja czuję.
Remember to breathe.
Oddychajcie.
Keep that stomach tight.
Brzuch napięty.
You should be able to feel your thighs burning and your bum and your arms.
Powinniście czuć, jak uda pracują. Pośladki i ramiona też.
Five, four, three, two, one.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Come forward.
Teraz w przód.
Keep those arms nice and engaged.
Ładnie, mocno.
By that, I mean tight.
Ramiona napięte.
On your stomach tight.
Brzuch napięty.
Don't you wish you were here?
Chcielibyście tu być, w tej słonecznej krainie?
In sunny La La Land. Well, you are!
Jesteście.
Feel that burn.
Ciało pracuje.
Warming up the body.
Rozgrzewa się.
Remember to keep your shoulders down and relax.
Barki rozluźnione.
Five, four, three, two, one.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Arms up. We're gonna be pulling the knee in.
Ramiona w górę, podciągamy kolano w górę.
Here we go. One.
Raz.
Let me hear you breathe out.
Oddychajcie głośno.
Feel those legs. Get that leg really high.
Czujecie nogi? Nogę wysoko.
Bend your elbows slightly.
Zegnijcie lekko łokcie. I tak przez minutę.
And do this for a minute.
That's it. Come on.
Dalej.
The more you do it, the more fit you get.
Im więcej zrobicie, tym w lepszej formie będziecie.
That's good.
Dobrze.
Five, four, three, two, one.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Knees together, arms by your side, and out, and in, and out, and in.
Kolana razem, ramiona wzdłuż tułowia. I w bok, i powrót, i w bok, i powrót.
Stomach tight.
Brzuch wciągnięty.
Stretch that leg out.
Napnij nogę.
Arms come to shoulder length.
Ramiona na wysokość barków.
Keep that bend in both knees when they come together.
Kolana lekko ugięte, kiedy są razem.
<sighs> That feels good.
Ale przyjemnie.
<sighs> I almost want to jump in that pool right now.
Mam ochotę wskoczyć do basenu.
<laughs> Should be able to feel the burning here.
Powinniście czuć pracę mięśni tutaj.
Keep that stomach tight.
Brzuch wciągnięty.
Shoulders relaxed.
Barki zrelaksowane.
And out, and in, and out, and in, and out, and in.
W bok, powrót. W bok, powrót.
We've got a minute of this.
Jeszcze minuta.
Ticking away. You see?
Odliczajcie ze mną.
You've warmed up your body with me.
Daliście radę? Widzicie?
Five, four, three, two, one.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Whoa, warm up done.
Rozgrzewka zrobiona.
You see, five minutes, it's as easy as that.
Widzicie? Pięć minut. To proste. Dobra robota.
Good job, guys.
Wersja polska na zlecenie grupy onet kropka p l Synthesis Media. Tekst Aleksandra Halkiewicz. Czytała Agnieszka Grankowska.